No dobra, zamknąć ryje. Zanim przekroczycie tą bramę, musicie przestrzegać regulaminu, jak nie to was wyjebiemy.
Now, in a few moments, you'll pass through these doors and join your classmates. But before you can take your seats, you must be sorted into your houses. They are Gryffindor,
Żadnego ćpania, ruchania i walenia gruchy po północy.
Ravenclaw, and Slytherin. Now, while you're here, your house will be like your family.
Jak przyłapię, to kurwa.
Your triumphs will earn you points.
Wam z dupy giry powyrywam.
Any rule breaking means you will lose points.
Zrozumiano, tępe matoły.
At the end of the year, the house with the most points is awarded the House Cup.
I nie będziemy się z wami pierdolić. Zjebek.
The sorting ceremony will begin momentarily.
No dobra, teraz idę się wyjebać. A więc to ty jesteś ten sławny Harry Portier.
It's true then, what they're saying on the train. Harry Potter has come to Hogwarts. This is Crabbe, Goyle, and Malfoy.
Ruchany dzień i noc przez dwudziestu murzynów. W dupę.
Draco Malfoy. Think my name's funny, do you?
Z czego kurwa się śmiejesz, rudy chuju?
Going to ask yours? Red hair and a hand-me-down robe.
Nie będzie ci do śmiechu, jak cię wydupczę.
You must be a Weasley. You'll soon find out that some wizarding families are better than Harry Potter.
A więc jak Portier, przyłączysz się? Jak będę walił twego kumpla w dupę.
Go making friends with the I can.
To jak będzie? Sorry, ale ja go pierwszy wyrucham.
I think I can take the long sword myself, thanks.